Posłuchaj, pomyśl. PozaRządem.
Rozmawiamy o krakowskim alarmie smogowym. Bardzo mi się podoba dzisiejsza muzyka wybrana przez Kwiatka, powiem szczerze, ale bardzo mi się nie podoba problem smogu. Jakby wiemy, czym jest smog, już główne, jakby co jest główną przyczyną tego, że w Krakowie jest takie złe powietrze, bo jakby problemy z transportem, to, że jest duża liczba samochodów, to jedna rzecz. To mi się wydaje dość oczywiste, znaczy wcale mnie to nie cieszy, ale to widzę, tak, że jest dużo samochodów, że one stoją w korkach i zanieczyszczają. Ale czy to jest tylko główny powód złego powietrza w Krakowie?
No to na pewno nie, ponieważ jak widać i czuć nosem, problem smogu pojawia się głównie w zimie, dlatego jest to problem, który wynika z pieców, które mamy w Krakowie jeszcze w bardzo dużych ilościach. To jest, szacunki są na około 35 tysięcy w Krakowie i z tego łatwo wynika, że problem smogu jest właśnie skutkiem palenia w piecach paliw stałych, a często także śmieci.
Śmieci.
My w konstruowaniu petycji i posługujemy się wiedzą, którą zdobyliśmy z ekspertyzy zrobionej dla Urzędu Marszałkowskiego. Tam wszystkie wykresy, które są dostępne na naszej stronie, także zaczerpnęliśmy stamtąd. Także jest to ekspertyza stworzona dla Urzędu Marszałkowskiego, w której też zawarta jest diagnoza.
Mhm.
I jest jasno powiedziane, że jeżeli chcielibyśmy wyeliminować stężenia pyłów, czyli smog w Krakowie, jedynym rozwiązaniem jest wprowadzenie zakazu paliw stałych w Krakowie, czyli rezygnacja z pieców węglowych i to jest głównym powodem smogu.
Najciekawsze jest to, że z większością osób, z którymi rozmawiałam, co prawda są to zwykle studenci, którzy przyjeżdżają, to oni uważają, że przecież prawie nikt nie pali w piecu, że tego nie widać, tak? W ogóle nikt nie zwraca na to uwagi. Każdy mówi, że to no, na pewno jakieś są jeszcze jednostki, ale to pewnie na obrzeżach, że w centrum nie ma szans, że tego się nie widzi.
Nie, no oczywiście, że to widać, bo to widać po kominach, dlatego my stworzyliśmy na naszej stronie taką mapę, gdzie każdy może, zauważając taki komin, z którego dymi czarny dym lub żółty, takie zdjęcie może zamieścić u nas na stronie, na mapie, z podaniem może nie konkretnego adresu, ale przynajmniej taką ogólną lokalizacją i wtedy Straż Miejska ma dostęp do tej mapy i może takie miejsca skontrolować. W przypadku palenia śmieci oczywiście nakładane są kary. No jeśli chodzi o paliwa stałe, no to na razie nie ma takiego zakazu, aczkolwiek dążymy do tego, aby był wprowadzony.
Jeśli by się udało wprowadzić ten zakaz, to co to znaczy dla osób, które korzystają z takich stałych paliw?
To znaczy, że miasto dofinansuje wymianę pieców na źródła ekologicznie czyste. To znaczy, że miasto dofinansuje korzystanie z takiego źródła, jeżeli oczywiście są to osoby najuboższe, których nie stać na raz na wymianę pieca, dwa na zwiększone koszty ogrzewania, no bo zdajemy sobie sprawę, że węgiel jest tańszy.
No po prostu tańszy. Tylko że to jest...
Postulujemy głównie o rozszerzenie sieci ciepłowniczej, co też nie jest dużo droższe od węgla, a rozwiązuje problem w bardzo dużej skali i po prostu zapewnia ciepło w domu.
Mhm. No tak, bo...
No tak, drugim rozwiązaniem jest gaz, który też jest droższy od węgla, no ale jest przynajmniej ekologicznie czysty.
No tak, bo...
Także bardzo mocno teraz rozmawiamy z miastem na ten temat, aby oprócz 100% dotacji na wymianę źródła były także dotacje dla najuboższych, tym bardziej, że w tym momencie miasto zapewnia, znaczy miasto poprzez opiekę społeczną, przez MOPS zapewnia dopłaty do węgla, do ogrzewania mieszkań w zimie i z tego co wiemy, to jest około 1600 mieszkań, także jeżeli stać miasto MOPS na dofinansowanie do węgla, to może będzie mogło dofinansować te różnice, które powstaną po zmianie źródła.
Mhm. No tak. Mhm. No tak, bo po drugie to jest zawsze ten problem, bo właśnie dużo osób mówi, że to głównie uderza w osoby najuboższe, tylko że problem polega na tym, że po drugiej stronie mamy szale nasze zdrowie, tak?
Najuboższe. Mhm. No tak, to jest 10%, tak, to jest 10%, którzy zatruwają życie całej reszcie, więc no, myślę, że powinniśmy spojrzeć na to z drugiej strony.
Wszystkich. No tak. Tak trochę szerzej. Ale tak mi się skojarzyło, że jeszcze nie powiedziałyśmy, jakie są konsekwencje zdrowotne takiego zanieczyszczonego powietrza i jak wygląda, jak bardzo przekraczamy takie normy dotyczące powietrza.
Mhm. Normy. Tak więc jeśli chodzi o normy PM10, to wynosi 50 mikrometrów na metr sześcienny. W zimie, w najgorszych momentach ona była przekraczana już nawet sześciokrotnie. Te stężenia dochodziły w niektórych miejscach do 400 mikrometrów na metr sześcienny. To są ogromne przekroczenia. Tak, no, jeśli chodzi o wpływ na zdrowie, więc były przeprowadzane, znaczy te korelacje są niezaprzeczalne.
Mhm.
Jeśli chodzi o badania, które były przeprowadzone w Krakowie przez Przez Zakład Alergologii Klinicznej to z nich wynika, że w Krakowie 3 razy więcej dzieci choruje na astmę oskrzelową niż w innych miastach, więc to jest ogromna skala, 6% chyba w skali Polski, 16% w Krakowie, więc to jest jednoznaczne. Tak również były przeprowadzane badania na kobietach w ciąży, które są narażone na wysokie stężenia.
Mhm.
Były to badania 12-letnie i z których wynika, że matki, które były narażone na te podwyższone stężenia, rodzą dzieci z mniejszą wagą urodzeniową, z mniejszym obwodem głowy. Te dzieci mają mniejszą długość ciała, a także obniżony iloraz inteligencji, więc są to dane, które powinny nas zmusić do podjęcia działań, a nie czekania, aż się coś samo zrobi.
Są jednoznaczne, tak. Coś się, <laughs> tak. Szczególnie, że mamy też przykłady, jakby zwracacie uwagę, że ten problem był w wielu miastach, tylko że wzięto się do roboty i zaczęto działać.
Tak, w Irlandii, w Dublinie po wprowadzeniu zakazu stosowania węgla uniknięto 350 zgonów rocznie. Później przeprowadzano takie badania, więc no to jest ogromna liczba. To powinno nas <laughs> skłonić do działań.
No jest wiele, wiele takich empirycznych faktów, które pokazują, że naprawdę mamy się o co martwić, a ja mam wrażenie, że ten temat był martwy, dopóki wy się nie zaczęliście tym
No, bardzo nas to cieszy, że tak naprawdę no, odzew jest bardzo...
zajmować. No z jednej strony cieszy, ale z drugiej strony to jest dramatyczne, że nie wiem, taka informacja dotycząca jakie jest stężenie jest praktycznie nie do dostania. Ja mam ją teraz, dostaję kilka razy dziennie, bo wy ją udostępniacie i pokazujecie, jaka jest różnica.
Mhm.
Natomiast wcześniej nikt tego tematu nie podejmował, a wydaje mi się, że to jest jedna z podstawowych informacji, którą urzędnicy czy politycy powinni nam w jakiś sposób dostarczać.
Tak, więc jeśli chodzi o informowanie, mieszkańcy Krakowa powinni być informowani o podwyższonych stężeniach w momencie, kiedy przekroczą one 200 mikrogramów na metr sześcienny. To są dobowe stężenia.
Mhm.
Powinniśmy być informowani. Jeżeli przekroczą 300 mikrogramów na metr sześcienny, jest to alarm smogowy, czyli wtedy są zalecenia, aby nie wychodzić z domu, co oczywiście niewiele daje.
No tak, bo nie każdy może sobie pozwolić na to, żeby po prostu zostać w domu.
Kobiet... No dokładnie. Tylko nasze zastrzeżenia są takie, że te przekroczenia tam 200 mikrogramów to są potężne i występowały bardzo często w grudniu i niestety nie byliśmy o tym informowani.
No właśnie, to już jest potężne stężenie. No właśnie.
Tak samo stężenie alarmowe i też niestety nie byliśmy o tym informowani. Także jest to jeden z naszych postulatów, ponieważ też musimy wziąć pod uwagę turystów, którzy przyjeżdżają do Krakowa. No też powinni mieć taką informację.
Oczywiście.
No to To nie jest coś, czego musimy się tak wstydzić, tylko oni muszą sobie zdawać sprawę, jeżeli są osoby chore, to muszą wiedzieć, że przebywanie podczas przekroczonych norm na zewnątrz może zagrażać ich życiu.
Bo to nie jest obojętna sprawa, tak? Bo to wpływa na każdego z nas. No oczywiście. A poza tym w związku z przekraczaniem tych norm też nam grożą kary z Unii Europejskiej, bo to też jest...
Tak, w tej chwili chyba Unia wystosowała, znaczy ma wystąpić z pozwem, tak dowiedziałam się z prasy, do Polski, ponieważ od lat nie radzi sobie z problemem smogu i są to ogromne kwoty, bo sięgają chyba nawet 400 milionów, 4 milionów euro rocznie, dziennie.
Tak. No to są potężne pieniądze. Nikt sobie nie radzi, bo ja mam wrażenie, że nikt nie podejmuje żadnych działań, żeby sobie radzić z tym smogiem. No teraz naprawdę, jak się przygotowywałam do naszego spotkania, to liczba artykułów jest naprawdę ogromna i tak, dokładnie.
No przez ostatnie 2 miesiące temat jest top.
Temat nagle wypłynął i rzeczywiście się dzieje i każdy się jakoś chce do tego ustosunkować, tylko że no właśnie, całe szczęście, że się wzięliście, że nie czekamy, aż ilość osób zginie w związku ze smogiem. To jeszcze może porozmawiajmy przed przerwą muzyczną o petycji, bo wchodząc na waszą stronę można podpisać petycję. Czego petycja dotyczy, czego sobie tam <laughs> życzycie i do kogo kierujecie tą petycję?
Petycję kierujemy do Sejmiku Województwa Małopolskiego, bo to właśnie Sejmik może podjąć uchwałę o wprowadzającą zakaz stosowania paliw stałych. No i głównym postulatem jest właśnie wprowadzenie tego zakazu.
I ten zakaz by dotyczył Krakowa czy całego Krakowa?
Tak, tylko Krakowa, bo może określić jakąś część z województwa, w której zakaz będzie dotyczył.
Mhm. Mhm.
Więc to jest główny postulat. Oprócz tego no to dopłaty do wymiany pieców, do ogrzewania, tylko to już nie jest kierowane do sejmiku, tylko to już miasto, bo w momencie, kiedy sejmik wprowadziłby zakaz, wykonawcą tego i tak jest miasto, bo to miasto podejmuje wszelkie działania
Do miasta. Mhm. No tak.
tutaj na swoim terenie. No i to są główne rzeczy. Postulujemy także o rozwój infrastruktury rowerowej, no i rozwój sieci ciepłowniczej, no bo to jest dla nas taki super rozwiązanie dla pieców, czy do wymiany pieców.
A kto może podpisać petycję?
No, petycję może podpisać osoba dorosła i serdecznie zapraszamy do podpisywania. W tej chwili mamy już 6700 podpisów, więc to jest bardzo dużo. Określiliśmy sobie jakiś limit 10 tysięcy, ale myślę, że jednak uderzamy wyżej i liczymy na co najmniej 100 tysięcy.
Ja myślę, że, bo też na Facebooku to widać, że wy macie już 10 tysięcy, prawie 10 tysięcy osób, które popierają waszą akcję. Zresztą masa osób, tak, profesorów i różnych środowisk, też lekarzy popiera wasze działania. Tak mi się wydaje, że po prostu dzięki waszej akcji, jakby zwróceniu uwagi ludziom na tą sytuację, No, ludziom zależy na tym, żeby oddychać no, zdrowym powietrzem, tak, nieszkodzącym i coś zaczyna się dziać, coś chcą wymagać od polityków, żeby zaczęli coś robić, no bo do tej pory właśnie temat był niezauważany, no a trudno też wymagać, żeby każdy, kto wychodzi na miasto, zastanawiał się, czym oddycha, tak?
Mhm.
Mamy masę problemów, z którymi się musimy zająć każdego dnia.
Tak, no bo to jest to, że powietrza nie widać i realnie sobie nie zdajemy sprawy z tego.
No tak. To, że jest złe, to wiemy. Zresztą to w badaniach też wyraźnie pokazuje, że krakowianie są świadomi, że powietrze w Krakowie jest złe i jest zanieczyszczone, no ale chyba nie byliśmy do końca świadomi, jaki to jest problem.
Tak, tak. Tak. Że aż tak.
<laughs> No tak jak mówiłam na początku. Dobrze, to posłuchajmy teraz. Autor jest Low, a tytuł mój ulubiony, bo po francusku Le Filet Dante.